Dzisiejszy program poświęcamy stylizacji, ale nie stylizacji w ogóle, tylko stylizacji językowej, stylizacji w utworach literackich, a także w utworach filmowych. Oczywiście, jak na porządny program przystało, musimy zacząć od kilku wiadomości teoretycznych, na przykład od definicji, co to takiego jest stylizacja, a zwłaszcza stylizacja językowa. Można przyjąć, że stylizacja jest to y, tworzenie czegoś zgodnie z wymaganiami określonego stylu, a stylizacja językowa, już ściślej, jest to świadome nadawanie językowi utworu literackiego czy językowi utworu filmowego, czyli filmu, cech języka charakterystycznych dla określonego stylu, epoki, jakiejś gwary i tak dalej. Można by się zastanawiać, czy lepiej użyć tutaj sformułowania nadawanie cech języka, czy też upodobnianie do języka, czy też ewentualnie naśladowanie języka. Wydaje się, że naśladowanie jest troszeczkę nieszczęśliwym terminem, bo to yy, wydaje się, że to nie jest imitacja, bo naśladowanie coś takiego wnosi, tylko właśnie coś bliższe prawdzie, bliższe no, autentyczności. Dlatego lepiej mówić chyba o nadawaniu cech albo o upodabnianiu języka danego utworu do języka właśnie epoki, czy do języka jakiegoś, jakiejś grupy społecznej, jakiegoś społeczeństwa. Ale trzeba zauważyć, że jeżeli myślimy o stylizacji, to nie myślimy wtedy o pisaniu jakiegoś utworu całkowicie językiem na przykład danej epoki, czy tym bardziej językiem na przykład y, jakichś mieszkańców wsi. Jeżeli by utwór był napisany właśnie całkowicie ze wszystkimi cechami gwarowymi, wówczas nie mielibyśmy do czynienia ze stylizacją, lecz po prostu z utworem pisanym gwarą ludową. Stylizacja, chociaż może obejmować cały utwór literacki, zawsze jednak obejmuje tylko wybrane elementy w tej całości. Nie obejmuje zupełnie wszystkich cech językowych, czyli nie obejmuje, jak to się mówi, całego tekstu. Oczywiście bywają takie utwory, w których stylizacja dotyczy nie tylko dialogów, wtedy kiedy wypowiadają swoje kwestie bohaterowie, ale dotyczy także narracji. Możemy więc mówić o takiej stylizacji bardziej całościowej i o stylizacji fragmentarycznej. To tak najbardziej ogólnie. Teraz powiedziałem, że stylizacja może dotyczyć rozmaitych rzeczy. Inaczej mówiąc, możemy stylizować na rozmaite utwory literackie, na rozmaite epoki, na rozmaite style przede wszystkim. A więc jeżeli wzorujemy język utworu na językach dawnych epok, mówimy o archaizacji.
O archaizacji, czyli o przekazywaniu w utworze literackim, a także na przykład w utworze filmowym cech językowych dawnych, cech języka minionych epok. I gdybyśmy wzięli jakikolwiek utwór, powieść, powiedzmy z dawniejszych Sienkiewicza, Kraszewskiego, czy z nowszych Bunscha, Gołubiewa, to byśmy zauważyli, że istotnie jest tam sporo wyrazów, form wyrazowych, które odbiegają od dzisiejszych. Ale weźmy na przykład utwór filmowy. Fragmencik krótki z, ze znanego wszystkim filmu Krzyżacy. Ten fragment opisuje no, sytuację taką niby codzienną, niby zwyczajną sytuację wtedy, kiedy się Krzyżacy rozgrywają, a więc pod koniec wieku tam tysiąc trzysta, a więc pod koniec wieku czternastego i na początku wieku piętnastego. Zobaczmy, jak reżyser ukształtował język tej mm, epoki, czy pokazał tam właśnie istotnie język taki, jaki on jest, czy też troszeczkę tylko stylizował na ten język.
Hej, Danuśka, uwesel nam serce pieśnią, tą, którą w Zatorze śpiewałaś.
Gdybym ci ja miała skrzydłeczka jak gąska, poleciała ja bym, poleciała ja
Kto to?
Dwórka naszej księżnej pani.
Myślałem, że anioł, jak ją zwą.
Danusia, córka Juranda ze Spychowa, sierota.
Przecież Jurand żyje.
Matkę Krzyżacy zamordowali.
Kto?
Jurand był na polowaniu, a Niemcy Spychów napadli. Jakiś Krzyżak z pawimi piórami na hełmie troczył ją do siodła i na sznurze mu zbielała.
ja na śląskowskim polu.
Przypatrz się, Jasiulku, przypatrz się, Jasiulku, ubogiej sierocie.
Oto rycerz Danusi. Ale oddajże nam naszą miłą śpiewaczkę. Dziękujemy ci.
Wedle waszych słów, miłościwa pani, chcę ślubować wierność tej panience.
Chcesz ją mieć za swoją panią? A któżeś ty taki?
Mój brataniec, miłościwa pani, Zbyszko z Bogdańca.
A wy, panie?
Maćko z Bogdańca. Wracamy z Litwy. Gdzieśmy pod waszym bratem, wielkim księciem Witoldem walczyli.
Ranniście.
Ale za to lupy godne mamy.
Nie przechwalacie się, aby? Pokażcie tę waszą zdobycz.
W starciu z rycerzami z dalekiego narodu Fryzów stanęła umowa. Kto zwycięży, pancerze i wozy przeciwnika zabiera. A było tam kilka zbroi i piękna suknia dla mego bratańca.
Chcesz li go za swego rycerza, Danusiu? Chcę.
Więc składam ślub rycerski. Zedrę z hełmów krzyżackich i pod twoje trzewiki rzucę kilka takich pawich czubów, jakie miał krzyżak, który zamordował twoją matkę.
Widzieliśmy, że w tym fragmencie postaci nie mówią jednak tak, jak bohaterowie utworów, które niedawno tutaj kilka miesięcy temu omawialiśmy, bohaterowie na przykład legendy o świętym Aleksym, mniej więcej z tego samego okresu. Ten język było nam o wiele łatwiej zrozumieć. No, jedyne elementy odbiegające od dzisiejszej polszczyzny to pewne, jakbym powiedział, staranności albo niedzisiejszości stylistyczne. Jak was zwą? Ranniście? Dzisiaj byśmy powiedzieli, czy jesteście ranni raczej. Nie przechwalacie się, aby w takim szyku. A było tam jeszcze kilka zbroi, mówi w pewnym momencie jeden z bohaterów. A księżna pyta się bohaterki, chcesz li go? I tylko to, jeżeli dobrze usłyszałem, było pewnym elementem językowym odbiegającym od dzisiejszej polszczyzny. W tym wypadku więc archaizacja jest dość minimalna. Dlaczego? Otóż gdybyśmy zastosowali kompletną archaizację językową, zwłaszcza w odniesieniu do epok tak dawnych jak średniowiecze, późne średniowiecze, wówczas tekst byłby po prostu niezrozumiały. Musielibyśmy się zastanawiać, co oni właściwie mówią. Nie osiągnęlibyśmy, czy reżyser filmu w tym wypadku nie osiągnąłby zamierzonego efektu.
Bo przecież celem stylizacji każdej, między innymi archaizacji, jest między innymi wzmocnienie autentyzmu, zwiększenie komunikatywności tekstu przez zbliżenie na przykład języka bohaterów do języka autentycznego ludzi z określonej epoki czy z określonego środowiska. Jednakże zaręczam, że gdyby Zbyszko, Danuśka mówili tak, jak mówili ludzie w, po, w początku, na początku czy czternastego, czy pod koniec, na początku, przepraszam, piętnastego czy pod koniec czternastego wieku, to byśmy niewiele z tego zrozumieli. Poza tym, już tak szczerze między nami mówiąc, zabytki z tamtej epoki są tak rzadkie, że nie wiem, czy nawet językoznawcy mogliby odtworzyć wszelkie, wszystkie formy językowe, którymi mm, oni się posługiwali, bohaterowie tamtych czasów. Inaczej mówiąc, trzeba byłoby dzisiejszą polszczyznę przekładać na tę polszczyznę piętnastowieczną, a to nie jest możliwe ze względu na to, że niedokładnie wiemy, jak ci ludzie tak naprawdę mówili. Inny typ stylizacji to jest nasycanie języka utworu cechami gwarowymi, czyli dialektyzacja. Dialektyzacja w utworach literackich ma dosyć dawną tradycję. Pierwsze utwory, w których mamy cechy dialektalne świadomie wprowadzone, bo to o to chodzi, nie że zaplątały się tam cechy dialektalne czy gwarowe, bo autor tak mówił, tylko że autor świadomie wprowadzał te cechy. A więc pierwsze takie utwory to są z końca osiemnastego wieku. Mamy pewne, y, pewną dialektyzację w Krakowiakach i Góralach, y, później w połowie dziewiętnastego wieku w utworach Dygasińskiego, y, Sygietyńskiego, a więc naturalistów mamy tę dialektyzację, no i wreszcie w Chłopach Reymonta. Zobaczmy, jak to wygląda we fragmencie znowu filmowym, więc nie jest to autentyczny tekst Chłopów, ale już przerobiony na język filmowy, czyli nie można powiedzieć, że Reymont dokładnie tak napisał, autor scenariusza tak to sobie wymyślił czy przetworzył. Zobaczmy, jak w tym fragmencie wygląda stylizacja na język gwar, gwarowy, na gwarę chłopską z dziewiętnastego wieku.
Pół kwaterek i no krzepkiej.
W szkło?
<laughs> Już ci, że nie w but. Dejcie no <coughs> drugi. I machorki.
Zasługi dzisiaj Kuba odebrał?
E, gdzie by? Nowy rok to?
Głupia. Nie latałem za tobą. Chrzciny zapłacę. I rubla rzucę, jak mi się zechce.
Oskubałabym ci ten łeb, barani, żebyś mnie tak zrobił.
Zarobiliście w lesie?
Nie. Ptaszków, co mnie w sidła chwycił, zaniosłem dobrodziejowi sześć i, i dali mi złotówkę.
Złotówkę za sześć? Ja bym za każdego dał Kubie dziesiątkę.
Jakże? Przecie kuropatki to koszerne.
Niech Kubę o to głowa nie boli. Niech tylko przyniesie dużo, a za każdą dostanie zaraz do ręki po dziesiątce. A sencję postawię na zgodę, co?
I po całym, po całym dziesiątku Jankiel zapłaci?
Moje słowo nie ten wiatr. A za sześć to miałby Kuba nie dwa pół kwaterki czystej, a cztery z arakiem. I śledzie, i bułkę, paczkę machorki. Rozumie Kuba?
A już ci. Cztery pół kwaterki z arakiem i śledź, i, i o już ci, nie bydlem. Przecie to miarkuję. Cztery pół kwaterki z harakiem i śledź.
Przyniesie Kuba.
Już ci, cztery pół kwaterki. O, przyniosę. Co, żebym to, żebym to miał strzelbę. Ten...
Zastrzeliłby Kuba sarnę.
Ale z pięści nie zastrzeli. A z później to bym juchę ustrzelił.
Kuba umie strzelić?
Jankiel, Jankiel jest Żyd, to i nie wie, a we wsi wiedzą wszystko. Że z dziedzicami do boru chodziłem, żeby, że mi ten kulos przestrzelili, to umiem. Umiem.
Ja dam strzelbę, dam proch, dam co potrzeba. A Kuba co ustrzeli, przyniesie do mnie. Za sarnę dam całego rubla. Słyszy? Całego rubla. Za proch Kuba zapłaci piętnaście kopiejek od sztuki, odtrącę. A za to, co się fuzja będzie psuć, to Kuba przyniesie Ćwiartkę owsa.
Owsa?
No, wszystkie tak robią.
Przecie koniom od pyska nie odejmę.
No, po co brać koniom? U Boryny jest i u innych.
To niby, niby co?
A Kuba myśli, skąd parobcy mają pieniądze? Każdemu trzeba machorki, kieliszka wódki, a potańcować w niedzielę to skąd wziąć?
To co, to, to niby złodziej jestem, czy co?
Co się Kuba rzuca? Niech Kuba zapłaci i idzie sobie do diabła.
Widzimy, czy widzieliśmy, że i tutaj gwaryzacja czy dialektyzacja nie była doprowadzona do końca. Proszę zauważyć, że gwarą mówi Kuba. Mówi konsekwentnie gwarą. A ino krzepkiej wódki mi daj. Juści, juści kilkakrotnie powtarza. Dejże no drugi, z charakterystyczną y, wymową dej, a nie daj. Y, mówi o tym, gdzie by tam. Sztyry, juści, sztyry, powtarza, y, tutaj archaizując, przepraszam, dialektyzując pewne y, cechy wymowy, ale archaizując też zresztą. Natomiast w krótkiej migawce, kiedy się pojawiła Hanka i, i dwójka innych bohaterów, widzieliśmy, że oni nie mówili już całkiem gwarą. Mówili językiem troszeczkę takim jakby potocznym, ale absolutnie nie było tam cech na przykład fonetycznych gwarowych. Jasne, że również postać karczmarza Żyda jest przedstawiona w, z językiem jemu właściwym. Moje słowo nie ten wiatr, mówi yy, Żyd karczmarz. Yy, a więc co się Kuba rzuca? A więc pewnymi elementami takimi, które rzeczywiście w języku karczmarza z połowy dziewiętnastego wieku, z drugiej połowy dziewiętnastego wieku mogły wystąpić. Powiedzieliśmy o tym, jakie mogą być cele stylizacji. Mówiliśmy o tym, że stylizacja może polegać na tym, żeby wzmocnić autentyzm tekstu. Ale nie tylko chodzi o to, żeby ten autentyzm był wzmocniony wskutek wypowiedzi bohaterów właśnie zbliżonych do języka takiego, jak mówią ludzie, czy jak mówili ludzie, powiedzmy potocznego czy dialektalnego. Chodzić może również o to, żeby przez język, przez odpowiednie cechy językowe przekazać sposób myślenia bohaterów, oddać ich tok myślenia, a także o to, żeby całościowo przekazać jakby mm, ten świat przedstawiony autentyczniej, żeby słuchacz albo czytelnik, w zależności od tego, czy mówimy o telewizji, filmie czy o książce, był przekonany, że ten przedstawiony świat jest spójny.
Właściwie cele stylizacji mogą być jeszcze inne. Otóż może chodzić o to, żeby w sposób trochę przesadny pokazać jakby niespójność tekstu, pewną manieryczność, żeby od razu było widać, że to jest tekst no jakoś mm, tak ukształtowany, że język pełni określoną funkcję artystyczną, żeby ten język pozwalał na przeżycia artystyczne, czasem nawet na parodię, czasem na pastisz. Takimi tekstami, na przykład stylizowanymi na gwarę warszawską, były felietony Wiecha. Dzisiaj już prawie że zapomniane, chociaż to upłynęło dopiero kilkanaście lat od śmierci Stefana Wiecheckiego, a jednak pokolenie, powiedzmy średnie i starsze, w przeciwieństwie do młodego, doskonale pamięta te utwory Wiecha pisane prawie że gwarą warszawską, ale pisane tak, że ta gwara była tam w zagęszczeniu. Występowała bardzo y, często i stwarzała wrażenie języka właśnie już trochę sztucznego, niemniej bardzo charakterystycznego. Można mówić o dwóch typach stylizacji według mnie. Takiej, która jakby imituje, dokładnie naśladuje sposób mówienia bohaterów w dawnych epokach, chłopów, bohaterów mówiących gwarą, czy mówiących jakąś gwarą środowiskową. Wtedy staramy się o to, żeby było wszystko dokładnie tak, jak być powinno. A więc na przykład, jeżeli byłaby to stylizacja na język gwarowy wielkopolski, no to na przykład nie mogliby bohaterowie mazurzyć, bo wiadomo, że w gwarach wielkopolskich nie ma mazurzenia, a więc musieliby mówić rzeka, ale, a nie, przepraszam, musieliby mówić rzeka to zawsze, bo rzeka nie mazurzy, tutaj chciałem powiedzieć o czymś innym. Musieliby mówić żaba, a nie zaba. Natomiast jeżeli chodzi o rzekę, to gdybyśmy chcieli oddawać znowu y, historycznie, powiedzmy, język siedemnastego wieku czy szesnastego wieku, to wymowa tego wyrazu musiałaby być troszkę inna, musiałaby być taka troszkę rzeka, bo tak mówiono wtedy. Oczywiście jest to bardzo trudne do realizacji y, przez dzisiejszych Polaków. Wróćmy do tej gwar, y, gwar wielkopolskich. Jeżeli by to miało być taka, jeżeli by to miała być taka imitacja, to trzeba by było powiedzieć kwiat, bo tak w gwarach wielkopolskich się mówi. Trzeba by używać takich wyrazów jak wymborek czy świętojanki, które są tam używane, a unikać innych. Jeżeli akcja powieści rozgrywa się w siedemnastym wieku, to nie używać by należało, jeżeli mówimy o tych imitacyjnych formach dialektyzacji czy archaizacji w tym wypadku, wyrazów, które wtedy wyszły z użycia, powiedzmy rucho, koszula, czy konstrukcji typu robił jeśm, które już wtedy były zupełnie nieużywane. Unikać też należy takich wyrazów, które dopiero później w określonych formach weszły do użycia. Na przykład w siedemnastym wieku nie mówiono generał i takiej formy się nie powinno tam spotkać. Albo jeżeli już byśmy chcieli być super yy, powiedziałbym tacy dokładni, to yy, bohaterowie aż do końca dziewiętnastego wieku yy, występujący, czy znaczy w utworach, które się rozgrywają do końca dziewiętnastego wieku, a właściwie nawet do połowy dwudziestego wieku, powinni zawsze mówić głowa, ławka, a nie głowa, ławka. Inny typ stylizacji to tak zwana stylizacja kreacyjna, kiedy tylko oddajemy ogólny nastrój, kiedy tylko oddajemy cechy takie, powiedziałbym, tak jak w Krzyżakach, pewnego dawnego języka, ale niekoniecznie tego języka tak dokładnie, precyzyjnie szesnasto-, piętnasto- czy czternastowiecznego. I taka stylizacja kreacyjna była zarówno we fragmencie Krzyżaków, jak i w Chłopach. W oryginalnej powieści Reymont chciał stworzyć język ogólnochłopski, a nie, nie oddać jakiejś konkretnej gwary. Bardzo dobrym przykładem na taką stylizację kreacyjną współczesnym jest Konopielka Edwarda Redlińskiego. Kiedy autor nie daje autentycznej gwary północno-wschodniej Polski, bo tam się rozgrywa akcja, ale stylizuje na tę gwarę i robi to moim zdaniem wyśmienicie. Posłuchajmy y, krótkiego fragmentu. Ożenił się ja z osiem, może z dziesięć lat temu, niezadługo po tym, jak mama z Ruszczow zlecieli i krzyży im pękli. Odtąd leżeli w łóżku, póki nie umarli, a jedno co robić mogli, to patrzeć za muchami na pułapie. Zostaliśmy w ten czas w chacie jak bez kobiety. Tatko, Michał i ja wytrzymali tak jeden rok, drugi idzie, coraz ciężej. Chata niepobielona, koszuli i, i szmaty brudne, niemyte, chleb co pieczenie zakalcowaty, nie ma komu warzywa dopilnować, na zimę półki w komorze puste. Aż tato mówio. Dziadziejem chłopcy bez baby, baba tu potrzebna, żeń się Kaziuk, ty starszy. Oczywiście intonację, fonetykę już tutaj troszeczkę dodałem, bo tak ona bardzo dokładnie w tekście zapisana nie jest, ale tata mówio, czy Kaziuk, żeń się, jest tutaj prawie że tak zapisane. Te, ta, była ta książka przedmiotem analizy językoznawczej. Okazało się, że nie ma tam żadnej konkretnej gwary, jest taka suma pewnego sposobu mówienia chłopów prawie że współczesnych. Nie powiedzieliśmy sobie tutaj dużo o gramatyce, nie powiedzieliśmy o tym, więc może tylko na zakończenie dwa zdania, że stylizacja może obejmować zarówno wymowę, powiedzmy w weselu, ano Kaśka w sobie syrso, zamiast szersza, prawda? Czy wymowa ptok, syr, a więc wymowa gwarowa. Jeżeli archaizacja ma być history, to być, czyli historyczne oddanie wymowy, to tyż zamiast też. Archaizacja, czy w ogóle stylizacja może obejmować i przede wszystkim obejmuje słownictwo, a więc gwarowe, mieliśmy to w Chłopach, Powiedzmy juści. Warszawska gwara, gdybyśmy chcieli ją oddawać, to byśmy wprowadzali słowa takie jak każden czy lebiega. Jeżeli byśmy chcieli archaizować, to można by dodawać do tekstu takie wyrazy jak adwersarz czy sąpierz zamiast dzisiejszego przeciwnik. Wreszcie bardzo często i bardzo y, dobrze są wyzyskiwane w stylizacji formy odmiany wyrazów nie dzisiejsze, gwarowe albo dawne. Właśnie robił jeśm, przed laty, psek, to formy stare, czy choćwa, stojać, czy z gwary warszawskiej leciem, bierę, szłem. I to, co było widać bardzo wyraźnie w Krzyżakach, a także w Chłopach, pewna składnia, nie dzisiejsza, czy też gwarowa, a więc składnia stylizowana. W krótkiej audycji nie sposób wymienić wszystkich zagadnień związanych ze stylizacją. Nie sposób na przykład zastanowić się nad tym, czy można stylizować również na język poszczególnych osób, na przykład znanych osób. Czy jeżeli ktoś naśladuje pana A czy panią B, będący, którzy są znanymi postaciami radiowymi, telewizyjnymi, to czy on też stylizuje, czy tylko parodiuje, czy też nazwać to troszeczkę inaczej. Ale myślę, że zagadnienia stylizacji w ogóle same w sobie są bardzo, bardzo mm, ciekawe i nie, da, nie na darmo językoznawcy poświęcają im wiele uwagi.
Cesarzowa poszła w tan. Chwiał się jej perłowy wian.
Cesarzowa w taniec szła, diamentów po niej mgła.
Cesarzowa w taniec idzie, a barony stoją w glidzie. Żółte łby i długie nosy stoją Niemcy jak w rząd kosy.
Stoją damy jak w rząd grabie i wieśniacy, chłop przy babie. Cudują się sami sobie, czy na jawie są w tej dobie?
Janosik na kształt króla z cesarzową sobie hula.
Stanął przed nią, cupnął w przód prawą nogą lśniący but.
Lewą piętą wyciął w tył w dyle karczmy, co miał sił.
Prawa, lewa, krok za krok.
W tył się cofał, party w bok,
A spod kółek leciał blask.
a z karczemnych dylów trzask.
Cesarzowa, suknia w dłoń, jak z obrazu sunie doń.
Dudni karczma, trzask i puk, sam Janosik grzmi stem nóg.
Gdy się zwyrtnie, jako wiatr strojem szumi, jak wiatr z Tatr.
Cesarzowa w perły dzwoni, to ucieka, znowu goni. A co przyjdzie ku muzyce, to uśmiecha się jej lice.
A szeleści atłasami, jak w jesieni wiatr liściami.
Gdy skończyli, usiadła na skrzynię, obskoczyli ją grafy grafinie.
A ona im powiada w te słowa.
To mi tancerz, jakem cesarzowa. Na Wielkanoc, dwie mile za Lincem, tańcowałam z Liechtensteinem princem. Tańczył ze mną królewic francuski, kurfirst saski i gezanter pruski. Feldmarszałek książę Esterhazy tańczył ze mną w Budzynie dwa razy. Wszystko byli to wielcy tancerze, ale wszystkich niech ich kaduk bierze przy zbójeckim tym halnym hetmanie. Znam dopiero, co jest tańcowanie.
Tak Janosik tańczył z cesarzową niedaleko Wiednia i Dunaju.
Hej, powiedzcie wy wichrową mową stare Tatry, wy grodzie do kraju.
Ej, powiedzcie, jacy to byli ptacy, jakie orły i jacy junacy.